Zdecydowałem się na D K S ze względu na sprawy nie tylko sportowe, jak i również trenerskie. Na pewno współpraca z trenerem Szostkiem, mamy podobne, podobny pogląd na sprawy sportowe, jak i również e, współpraca z prezesem Łopatką, w którym wcześniej miałem okazję dzielić szatnię. To, to jest, myślę, dla mnie ciekawe, jak i rozwijające. Mój rozwój jest no już przede wszystkim pod kątem trenerskim. Patrzę przez pryzmat jakby rozwoju zespołu, przez pryzmat rozwoju indywidualnego zawodników, przez pryzmat rozwoju D K S-u jako klubu. No, myślę, że mam dużo, dużo doświadczenia, mam dużo, e, dużo rzeczy, które chciałbym przekazać e, piłkarzom, dużo wskazówek, e, z których, które chciałbym podzielić. Myślę, że dostanę tutaj szansę taką, na jaką po prostu zasłużyłem tym, co robiłem w Stomilu, więc mamy wspólne, wspólną wizję tego, co chcemy tutaj zrobić, a ja <laughs> myślę, że mam na tyle doświadczenia, jak i chęci do pracy, żeby tutaj to wszystko przekazać. Co mnie cieszy, jest to zespół młody, chętny do pracy i, i na pewno widzę w nim ogromne, ogromne możliwości do dalszego rozwoju. Zespół spokojnie budowany, nie stawiający sobie przez prezesa Adama Łopatko, nie stawiający górnolotnych celów w postaci awansu, w postaci do trzeciej ligi, tylko spokojne budowanie jakby klubu na, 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 na fajnych podstawach, na tym, by każdy indywidualnie zawodnik stawał się z, z każdym tygodniem lepszy, bo o to chodzi w sporcie, żeby, żeby cały czas stawiać sobie wyższe cele. W D K S-ie będę grał na boisku, jak i również będę asystentem Macieja Szostka, co mnie bardzo cieszy. Witam wszystkich kibiców D K S-u. Myślę, że przeżyjemy wszyscy fajną przygodę, nie tylko sportową, jak i również wy kibicowsko będziecie cieszyć się z tego, co robimy na boisku.